Z mojego doświadczenia gabinety, które obecnie posiadamy, to są wszystko gabinety, które przejęliśmy od przedsiębiorców, którzy wchodzili na rynek, a nie do końca to rozumieli, nie do końca sobie radzili. Patrząc na statystyki, w pierwszym roku podejmowania działań większość, raczej duża część gabinetów, to się mówi, że nawet do 70% nie wytrzymuje presji i pada. I później jakby ten rynek jest zalewany znowu kolejnymi gabinetami, które powstają w tym miejscu. Każdy ma swój pomysł, natomiast nie każdy jest w stanie go realizować. Myślę, że to, że jestem lekarzem, mam to wykształcenie medyczne, jest w tym wypadku atutem, bo patrzę troszkę na tą firmę nie tylko z punktu widzenia osoby zajmującej się statystykami, słupkami i pieniędzmi, ale też z punktu widzenia osoby, która udziela świadczeń w tym miejscu. Bardzo dużo firm, które ja znam, które były zarządzane przez osoby typowo niemedyczne albo niezwiązane z branżą tej medycyny estetycznej czy kosmetologii, były to osoby, które często widziały w tym z daleka, że to są wielkie pieniądze i góry złota leżące na każdym po prostu kroku, tylko trzeba się schylić i sięgnąć. A w praktyce okazało się, że to jest ciężki kawałek chleba i ciężki biznes.